Wczoraj przygotowania do nowego sezonu rozpoczęła pierwsza ligowa Pogoń. Dzisiaj mamy przyjemność porozmawiać z nowym trenerem siedleckiej Pogoni, panem Dariuszem Banasikiem. Na początek chciałem zacząć od tego pytania, no bo wczoraj był pierwszy trening, a na zajęciach na murawie pojawiło się zaledwie 14 zawodników. No trudno było prowadzić zajęcia w takich warunkach.
Nie, no trudno nie było prowadzić zajęć, natomiast też trochę byłem zaskoczony, że ta frekwencja nie jest aż taka, jaka powinna być. No ale tutaj też trzeba usprawiedliwić to, że jeszcze druga drużyna gra, jeszcze są zawodnicy, którzy zostali oddelegowani do tego, żeby grać w drugiej drużynie, walczą o awans do czwartej ligi. Jeden z zawodników miał drobny uraz, lekką kontuzję, ćwiczył indywidualnie. Też jeszcze dwóch zawodników do nas dołączy, bo takie były ustalenia, że gdzieś tam jak umowę podpisujemy, to dopiero po 2 dniach się pojawią na zajęciach. Także no, zachowujemy cierpliwość i nie denerwujemy się tym, że aż tak mało było tych zawodników.
Wiadomo, że 16 czerwca miało miejsce spotkanie zarządu Pogoni Siedlce z zarządem Legii Warszawa. Miał pan przyjemność uczestniczyć w tym spotkaniu, no i na razie pojawia się tylko taka informacja współpraca, no tak naprawdę słowo nic nieznaczące, a kibice no chcą konkretów, więc kiedy jakieś konkrety tej współpracy będzie można oczekiwać?
No tak, kibice chcą konkretów, natomiast też wiemy, że takie czasami rozmowy trochę trwają, tak, ponieważ to było pierwsze spotkanie i też sobie nie wyobrażajmy, że po pierwszym spotkaniu już będzie niesamowicie jakaś wspaniała, wielka współpraca. Na pewno ta współpraca będzie i będzie wiele tych spotkań, natomiast ja mogę tylko tak powiedzieć, że następne spotkanie już jest wyznaczone i czekamy, jak pierwsza drużyna Legii Warszawa wróci z obozu, no bo interesujemy się paroma zawodnikami z pierwszej drużyny, nie z rezerw, tylko z pierwszej drużyny, no i czekamy na decyzję, kto zostanie, trener pierwszej drużyny Legii zadecyduje, kto ewentualnie może iść na wypożyczenie i wtedy no wiadomo, że będziemy działać, żeby ta współpraca była i żebyśmy tych zawodników też pozyskiwali.
Na razie tutaj do Pogoni dołączyło już 4 zawodników. Wiadomo, na razie wszystko okaże się w praktyce, ale tak czysto teoretycznie jest pan zadowolony z tych wzmocnień, czy to tak było, że oni trochę tak spadli a chciał pan na przykład kogoś innego?
No nie, to czy jestem zadowolony, to się okaże, tak, bo na razie to są zawodnicy, którzy oczywiście ja chciałem, żeby tu trafili. Uważam, że to będą zawodnicy, którzy i piłkarsko, i mentalnie będą pasowali tutaj do naszego zespołu. A czy będziemy z nich zadowoleni, no to myślę, że odpowiemy sobie na to pytanie no niebawem, tak, po rozegraniu paru meczy i na pewno ja mogę powiedzieć, że znam tych zawodników i uważam, że to są zawodnicy, którzy na pewno podniosą nam tutaj poziom gry naszego zespołu.
A kiedy poznamy nazwiska kolejnych nowych zawodników?
Cały czas rozmowy trwają, tak? To jest teraz taki okres, że wiele tych nazwisk się przewija. Można powiedzieć, że dużo jest tych nazwisk, ale też ja uważam, że nie ilość, tylko jakość, tak? Wolę pójść w jakość, a nie sprowadzać tutaj 15-20 zawodników na testy, robić tak zwany spęd, tak? Tylko to muszą być zawodnicy, którzy, tak jak mówię, no, podniosą nam poziom zespołu, a nie będą kolejnym zawodnikiem do testowania.
No właśnie, mówi pan, że nie chce testować pan tutaj zbyt dużej ilości zawodników, a ilu tak mniej więcej tych testowanych przez ten okres przygotowawczy możemy się spodziewać? Bo gdzieś tak się nieraz mówi, niejednokrotnie słyszałem, że no, dobry zawodnik jakościowo nie potrzebuje testów, tylko przyjeżdża, podpisuje kontrakt.
Racja, dobry zawodnik nie potrzebuje testów, tylko no nie jest też tak łatwo tych dobrych zawodników gdzieś wyszukać, tak? Natomiast wiemy, że jeżeli dobry jest zawodnik, to ma parę propozycji, tak? Nie tylko jednego klubu, ale parę klubów i zawsze to są negocjacje, tak? I też prowadzimy negocjacje z paroma zawodnikami, którzy nie potrzebują tego, żeby się pokazać, tak? Natomiast ja też taką dewizę wyznaję, że ja lubię zaprosić zawodnika, porozmawiać z nim, spytać się też, czy on wyraża chęć, żeby to też było, jak to się mówi, nie na siłę, tak? I dobrze poznać takiego zawodnika, zanim osobiście, zanim podpisze się ten kontrakt i myślę, że zawsze te parę dni dobrze, jak zawodnik też przyjedzie, zobaczy otoczenie, stadion, miasto, no to pomaga.
Wczoraj do klubu wrócili i zaczęli trenować wypożyczeni ostatnio Michał Panufnik i Piotr Krawczyk. Ma pan już jakiś pomysł, dalsze wypożyczenia, czy zostają tutaj w Siedlcach, a może całkowita sprzedaż?
To znaczy na razie jest za szybko na podejmowanie decyzji. Dołączyliśmy chłopaków do zespołu, biorą udział w okresie przygotowawczym, starają się, na razie ich, jak można powiedzieć, sprawdzamy, patrzymy, testujemy, no i będziemy też oceniali na tle tych chłopaków, którzy tutaj są. Oczywiście będą mieli szansę, ale to wszystko od nich zależy, czy zostaną.
Znany też jest już wynik losowania rundy wstępnej Pucharu Polski. Pogoń zmierzy się z czwartoligowym Stilonem Gorzów Wielkopolski. Jak pan oceni tego przeciwnika? No, też mówił gdzieś tam pan, że chciałby pan uniknąć dalekiego wyjazdu, a tymczasem szykuje się podróż 600 kilometrów.
No nie przypominam sobie, żebym mówił o tym dalekim wyjeździe, ale niech będzie, tak? No, trafił się nam daleki wyjazd, natomiast no co, o przeciwniku za dużo nie mogę powiedzieć, tak? Ponieważ to nie jest nasz region, no jest bardzo daleka podróż. Oczywiście uważam, że te pierwsze dwa zespoły, bo już też mówię o drugim zespole następnym, na który byśmy trafili, no to są na pewno zespoły, które są w naszym zasięgu i powinniśmy zdecydowanie pokonać, tak? Bo to jest różnica w tej chwili dwóch, trzech klas rozgrywkowych i nie wyobrażam sobie, żebyśmy tutaj nie grali o zwycięstwo w tych meczach.
Ale będzie jakieś oszczędzanie zawodników, czy całe siły na puchar?
Myślę, że nie będzie oszczędzania, ponieważ siły na puchar, bo puchar jest tak przygotowany, że jest w okresie przygotowawczym i tutaj do meczu pierwszego ligowego mamy praktycznie 5 tygodni, natomiast do meczu pucharowego to jest raptem 2 tygodnie, także no 3 tygodnie, także tutaj To jest jakby cykl przygotowań.
Też już tak na koniec chciałem zapytać, bo znamy już też terminarz pierwszej ligi i 4 pierwsze kolejki, 3 wyjazdy do Tychów, do Sosnowca, do Zabrza, tylko jeden mecz w trzeciej kolejce u siebie z Sandecją Nowy Sącz. No trudno będzie o punkty, no, zmartwiony jest jakoś pan tym terminarzem?
Nie, w ogóle nie jestem zmartwiony, no to jest piłka, tak? No można powiedzieć, że ciężko będzie nam zacząć, ale potem znowu mamy ostatnie trzy mecze u siebie, także może trzeba będzie dobrze skończyć. Myślę, że im trudniej będzie na początku, tym łatwiej będzie później. No, mam nadzieję, że sobie jakiś cel postawimy i na pewno w tych pierwszych czterech meczach no, łatwo punktów nie oddamy, a może pokusimy się na jakąś niespodziankę.